Osoloną wodę zagotowujemy i wrzucamy do niego wstążki, gotując al dente według przepisu na opakowaniu. W rondelku rozpuszczamy masło, dodajemy śmietanę, podgrzewamy, następnie dodajemy serek mascarpone, doprawiamy pieprzem oraz solą i za chwilę będziemy mogli łączyć z ugotowanym makaronem.
Następnie.
Przecedzony makaron zalewamy gorącym sosem i łączymy. Za chwilę będziemy mogli podawać.
Posypujemy.
Parmezanem, troszkę orzechów włoskich i gotowe. Smacznego!